Yo, siemanko, witam bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do Hearthstone'a z serii Road to Legend. Jest herbatka, jest M K R. Mm. Napijmy się i zacznijmy może kolejną epicką opowieść o tym, co niszczyć, a czego nie niszczyć, a co kraftować, a czego nie kraftować. Tym razem przedwieczni bogowie. Dobra, koniec tej błazenady. Moi drodzy, kolejny odcinek, kolejne karty, kolejne jedyneczki, dwójeczki, trójeczki, czwóreczek, chyba brak. Zaczynamy oczywiście od epików i po kolei. Postanowiłem, że może jedynek nie będę opisywał i tylko będę mówił, że jedynka, je, jeden równa się nie kraftować absolutnie, można sobie niszczyć bez problemu. Jeden. E, tutaj mamy dwa, tego bym nie kraftował, ale bym też nie niszczył. Może jakiś token druid pograć, może pograć jakiś buff druid, może pograć jakiś inny druid i to może się sprawdzać, więc tej karty na pewno nie należy niszczyć w tym momencie i w sumie w przyszłych też nie, ale kraftować tylko jeżeli... Oj, przepraszam, tylko jeżeli mm, macie zamiar wykorzystać ją w jakimś fajnym deku, no to jest w miarę oczywiste. Jedyneczka. E, tutaj mamy też dwójeczkę, nie warto tego jeszcze niszczyć, lepiej to zostawić, może to jeszcze pograć. Chociaż przyznam się szczerze, że po znerfieniu tego z ośmiu na dziewięć no jest troszkę gorsze, ale nie niszczyłbym tego w tym momencie przynajmniej. Zakazany płomień na pewno jest to mm, dwa trzy. Dlaczego tak? Jedną sztukę trójka, czyli warto skraftować do jakiegoś tam Renomage'a chociaż, ale jakbym miał dwie sztuki, to drugą, jak potrzebujecie pyłu, można zniszczyć. Tutaj mamy raczej trójeczkę, karta wykorzystywana w różnych dekach, więc myślę, że nie ma sensu, znaczy taką dwójeczkę, na pewno jej nie warto niszczyć. Co do kraftowania, no to też tutaj ostrożnie bym do tego podchodził, ale jeżeli potrzebujecie do deku, to oczywiście spoko. Zakazane uzdrowienie, no myślę, że to jest trójka. Tak jedna wersja, znaczy jedna sztuka to jest trójka, czyli warta skraftowania, nie warta niszczenia. Druga sztuka, no też jeżeli potrzebujecie totalnie, no to w sumie też jak najbardziej można skraftować dwie, ale na pewno tego niszczyć nie należy. Ten gościu wbrew pozorom nie jest najgorszy, jeżeli powstanie deck z murlokami na Paladynie. Czy taki deck powstanie? Nie wiem, ale też bym tego raczej nie niszczył, bo gdzieś tam te murloki w tym momencie na tym Paladynie jako tako wyglądają, w przyszłym roku mogą wyglądać lepiej, więc raczej bym tego nie niszczył, ale na pewno bym tego w tym momencie nie kraftował. Zakazane, zakazane kształtowanie dwójka, mocna dwójka, czyli nie niszczymy, ale też nie kraftujemy. Jeżeli nawet w jakimś deku Priesta jest ta karta, to myślę, że można ją zamienić czymkolwiek innym. Więc zostawmy to, ale nie kraftujmy tego. Eee, karta do combo decku, no taka Jedynka albo trójka, zależy jak to patrzeć. Ogólnie karta jest słaba, ale w combo decku jakimś tam z Velenem czy czymś takim grała przez jakiś czas. Więc jedną sztukę myślę można zostawić, jeżeli się ma dwie, drugą można powiedzmy zniszczyć. No craftować, jeżeli chcecie grać takim combo, combo priestem. E, tutaj mamy, sam nie wiem co. Raczej dwójki, czyli karty, których bym nie niszczył, ale też bym ich nie craftował jakoś specjalnie mocno. E, znaczy zależy też do czego, no na tym ostatnio jakiś tam deck był przez chwilę, teraz absolutnie o tym mówię, o, o tym decku nie ma mowy, bo jest za wolny, ale był jakiś tam taki właśnie Ketun z tym ostrzem Ketuna, gdzie się gangapowało to ostrze Ketuna i później się zagrywało Ketuna pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, coś w tym stylu. E, ale sam nie wiem, no ciężko mi tutaj powiedzieć tak na dobrą sprawę. Raczej, znaczy tak, na pewno bym tego nie craftował, bo te karty jakieś kluczowe nie są w niczym. E, niszczenie, jak potrzebujecie pyłu, to można, jak nie potrzebujecie, to zostawcie. Tak, zróbmy. Wieczny wartownik raczej bym zostawił, ale też bym nie craftował, czyli dwójka. Młot zmierzchu jest, jest Doomhammer, Młot zagłady, tak? Nie, zgładziciel, Boże. Um, nie wiem, chyba jedynka ten młot zmierzchu. To jest dwójką, to jest jedynką powiedzmy. Tutaj mamy dwie jedynki. Na tym niby jest deck, ale ten deck moim zdaniem jest do bani, więc można to zniszczyć, bo to raczej nie jest jakieś super mega mocne. Chyba że nie potrzebujecie pyłu, no to można zostawić, bo może ten wyparcie ciemności czarnoksiężnik kiedyś pogra, ale nie chcę się w to wierzyć. A zagłada jest raczej słaba, wypaczona otchłań z zestawu klasycznego jest lepsza, więc to można zniszczyć i craftować tego nie warto, chyba że dla tego obrazka. To jest ładny. Braterstwo krwi, powiedziałbym, że jedynka, ale ja mam wrażenie, że to jeszcze może pograć. Chociaż z jedną wersję bym zostawił, znaczy jedną kopię bym zostawił, drugą kopię można zniszczyć, craftować tego absolutnie nie można, to jest jedynka. E, tutaj mamy trójkę nawet. Teraz w Renoloku bardzo często to gra i ewentualnie <clears throat> może w innych kontrola, kontrolnych dekach, więc jest to warte skraftowania do tego deku i nie jest warte niszczenia. To jest dwójka, nie jest warte craftowania, ale niszczyć też bym tego nie niszczył, bo też może gdzieś tam jeszcze pograć trochę. E, to jest taka słaba dwójka, czyli raczej na sto procent bym tego nie craftował, ale niszczyć też bym tego nie niszczył. E, to jest, no powiedzmy, że jedynka, można to zniszczyć, craftować nie za bardzo. E, Oszalały wyznawca, taka dwójka, nie craftowałbym tego, ale też bym tego nie niszczył. Co prawda Ketundeki, znaczy jeszcze trzeba by wziąć pod uwagę, czy Ketundeki jeszcze będą grały, bo nawet jeżeli będą grały, to, to w Ketundekach nie grało, ale <clears throat> Karta jest ok, więc ja bym tego nie niszczył, raczej bym to zostawił. To jest jedynka, bezapelacyjnie. Łuskowaty koszmar, raczej dwójka, nie niszczyłbym tego, zostawiłbym to, ale absolutnie bym tego nie kraftował. To jest jedynka i to jest jedynka. Tych kart nie ma sensu trzymać, można je zniszczyć, a i kraftować ich nie ma w ogóle potrzeby. Legendarna. Dobra, przejdźmy sobie teraz do legend. Tutaj może będzie ciekawie. Fandral, trójeczka. Warty skraftowania, nie warty niszczenia. W bardzo wielu druidach gra, o ile nie w każdym druidzie, który ma jakiś sens. Więc bardzo dobra karta do kraftowania z tego dodatku. Księżna Huhuran, yy, dwójka nie jest warta tego, żeby ją niszczyć, ale nie jest też warta tego, żeby ją kraftować. Chyba że bardzo potrzebujecie pyłu, no to od biedy można ją zniszczyć faktycznie. Ale może to kiedyś jeszcze pograć, więc to jest takie trochę ryzykowne. To jest jedna z tych kart, o których ciężko jest mówić, bo ona sama w sobie jest dobra. Natomiast to tak jak widzimy nie gra, więc jak uważacie, jeżeli potrzebujecie pyłu, no to możecie zniszczyć, jeżeli nie potrzebujecie, no to ja bym to zostawił. Jedynka można zniszczyć, karta mega słaba. Yy, raczej trójka, nie ma sensu niszczyć, jeżeli potrzebujecie do talii, jest sens craftować. Yy, jedynka... Yy, raczej tak, raczej jedynka, czyli po prostu możecie to zniszczyć, craftowanie nie wchodzi w grę. Dwójka, nie craftujemy, ale nie niszczymy, jeżeli mamy. Yy, dwójka, nie craftujemy, ale nie niszczymy, jeżeli mamy. Jedynka, jeżeli mamy, to możliwe, że możemy to zniszczyć. No. No. Myślę, że tak można spokojnie to sobie zniszczyć. Malkorok dwójka, raczej nie craftujemy, ale na pewno nie niszczymy. Jeżeli chcemy to skraftować do jakiegoś deku, ok, tylko zastanówmy się nad tym trzy razy, czy aby na pewno będzie to sensowne. Więc taka karta, no też trochę poniekąd ciężka. No i ostatnie karcioszki legendarne, neutralne. Hmm, chwilę, czy ja mam wszystkie? A właśnie. A nie mam wszystkie, okej. Eee, w takim razie, czy epiki miałem wszystkie? Dobra, zerkniemy sobie jeszcze na koniec. Zerus, jedynka, można niszczyć, nie warto craftować. Nat, jedynka, można niszczyć, nie warto craftować. Mukla, Tyran z Doliny, raczej dwójka. Nie do craftowania, ale też do niszczenia. Kto wie, co się w przyszłym roku stanie, wyrotuje część dodatków, może akurat tam Mukla będzie w czymś grała, więc nie niszczcie tego, bo nie ma, nie ma sensu. Weklor, na pewno jest to trójka, do Ketun Decku można to craftować i nie ma sensu tego niszczyć, bo gra w każdym Ketun Decku. Wyżer, Zguba Elwyna, myślę, że dwójka. Na chwilę obecną nie ma sensu tego craftować, ale nie ma też sensu tego niszczyć. Ta karta jest grywalna, ona nawet grała dosyć sporo po wyjściu, wyjściu dodatku, przestała z różnych powodów, ale myślę, że w przyszłym roku w standardzie może być tak, że pogra. Strachost, Strachostwór jedynka, można to zniszczyć, nie warto tego trzymać, nie warto tego craftować. Sogot, dwójka, trójka.
No, tak myślę, że dwójka, trójka. E, on od czasu do czasu się pojawia, teraz jest dosyć szybka meta, więc taka karta za dziewięć raczej nie gra. A, ale kto wie, może jeszcze pogra, więc na pewno nie warto tej karty niszczyć i jeżeli ona zaczęłaby grać w jakichś dekach, warto ją skraftować. Neltharion, dwójka lub jedynka, zależy jak na to patrzę. Na pewno nie ma sensu tego kraftować i powiedzmy, że częściowo jest sens to zniszczyć. Dlaczego? Bo ta karta nie jest jakaś super dobra, ona jest mega wolna i nawet w tych Dragon Deckach, jeżeli już się pojawiała, to i tak jakiegoś szału raczej nie robiła. Więc powiedziałbym, że raczej możecie to zniszczyć, znaczy kraftowanie tego odpada. Zniszczyć raczej to możecie, natomiast musicie wziąć też odpowiedzialność za to, że w przyszłym roku może jakiś Dragon Deck taki mega wolny, jakiś combo, coś tamtego powstanie, no więc raczej do zniszczenia, ale, ale ostrożnie, nie, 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 nie śpieszyłbym się. No i mamy tutaj starożytnych bogów, jeszcze jest Katun, yy, tylko że go nie ma. O, jest, no ale Katuna się nie da zniszczyć, więc nie ma o czym mowa, mówić. E, N'Zoth. Na pewno jest to kartą numer, z numerkiem trzy. Jest warta skraftowania, nie jest warta niszczenia. Deki na N'Zotcie grały i podejrzewam, że jeszcze przez kolejny rok będą grały, więc nie widzę tutaj powodu, żeby tą kartę niszczyć i widzę powód, żeby skraftować, jeżeli jakiś N'Zoth deck wam się spodoba. Yogg-Saron, raczej dwójka, nie warty jest kraftowania, nie warty jest kra-, a może nawet jedynka. Znaczy, dla mnie prywatnie to jest jedynka. Ja Yogg-Sarona po jego nerfie, e, czyli po tym, że jak się zabije, to już dalej tych czarów nie rzuca, e, czy tam wyciszy, zheksuje, spolimorfuje i tak dalej. E, po tym nerfie uważam, że on jest niegrywalny. I dla mnie to jest karta absolutnie niegrywalna do zniszczenia, którą, która gra, której grać nie będę. Ale wiem, że ludzie jeszcze mimo tego grają go jak jakiś tam backup, jaką, jakąś tam próbę uratowania sytuacji, więc raczej bym go nie niszczył tak ogólnie. Kraftować też bym go nie kraftował, bo nie jest to na tyle istotna karta, żeby ją krafcić. No tutaj musicie sami podjąć decyzję, ale bardziej bym powiedział nie, nie niszczcie tego. Kraftować w ostateczności można. Yosarash, e, grał on tylko w deku, który polegał na kombie z tym Yosarashem. No na pewno nie jest warty skraftowania. Co do zniszczenia, myślę, że możecie to zniszczyć, bo nawet jeżeli powstanie deck z nim, to nie musicie tym deckiem grać, a jest to na tyle mało prawdopodobne, że on będzie w jakimś decku, który ma sens, ręce i nogi, że myślę, że można to zniszczyć. Chociaż też tak na zasadzie, jeżeli potrzebujesz pyłu, ok, możesz zniszczyć, jeżeli nie potrzebujesz, to raczej bym go nie niszczył. Bo mimo wszystko może to coś tam jeszcze porobić. E, dobra, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o te. Zobaczmy jeszcze epicka. Czy tu wszystkie karty były? Tak, były. Okej, no to w takim razie w tym odcinku, moi drodzy, to wszystko. Mam nadzieję, że taka forma się wam podoba, bo ja też nie chcę się jakoś super mega rozwodzić e, nad tymi kartami, a nie chcę mówić to skraftujcie, to niszczcie i tak dalej. Tak więc gdzieś tam trochę o tych kartach staram się pogadać. E, są po kolei, więc też nie ma problemu, żeby jakąś kartę odnaleźć w tym całym moim gadaniu i posłuchać o jakiejś tam konkretnej karcie.
opinii. Tak więc, moi drodzy, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. A w tym to wszystko. Na razie, do zobaczenia. Hej, see ya.